Szanowni Państwo, to jest efekt tarła kirysków C W zero zero dziewięć Green Laser. Ikra została złożona, można powiedzieć, w ponad dziewięćdziesięciu procentach na liściach sztucznej rośliny. Na wierzchu, pod spodem. O, tutaj kolejna ikra. Ilość ikry, no, szczerze mówiąc, bardzo mnie zaskoczyła, bo zebrałem trzysta cztery ziarenka z roślin. E, ikra jest dość kleista, musiałem poczekać kilka godzin, aby móc swobodnie zebrać tą ikrę. Proszę zwrócić uwagę, jak sporo tej ikry jest na tych liściach. O, tutaj część jest ikry, bardzo niewiele na szybie, na tylnej szybie akwarium. A tutaj już jest na, w inkubatorze moim ulubionym ikra przylepiona do ścianek, na dnie jest. A tutaj już widzimy ikrę w komorze. Do wody został dodany wyciąg z ketapangu. Obydwie ścianki, tak jak widać, od dołu do góry są z ikrą. Mamy na dnie dość szybki przepływ wody oraz dobre natlenienie. Widać pęcherzyki powietrza, które się przemieszczają nad ikrą. Proszę, do samej góry ikra. Bardzo łatwo można było ją przylepić. A tutaj widok z, z pewnej odległości. Dobrze jest woda natleniana. No i w komorze dodatkowo jest filtr. Jak widać, woda dość mocno faluje. Dziękuję.